Nie, nie musicie niczego kupować, do niczego was nie namawiam. Noże, które macie w kuchni, z pewnością wam wystarczą. Ale nie mieć w domu chińskiego tasaka? No kto to słyszał? Ja mam od dawna, a od niedawna mam dwa. I dzisiaj powiem wam, dlaczego tak lubię tą zabawkę, jak jej poprawnie używać, jak ostrzyć i jak utrzymywać w ostrości. Nie zabraknie też garści ciekawostek technicznych. Zaczynamy! Taki tasak to sprzęt bardzo uniwersalny, właściwie chiński odpowiednik zachodniego tak zwanego noża szefa kuchni. W zasadzie służy do wszystkiego, szczególnie ta kultowa wersja Shi Ba Zi Zuo. Pewnie i tak źle wymówiłem. Mam tutaj coś zupełnie innego. To też są dwa tasaki, ale zupełnie inne zastosowania, zupełnie inna waga, inne profile, a właśnie przede wszystkim inne przypadki użycia. Tym tasakiem połamiemy kości, a tym tasakiem zrobimy cały obiad i to nie tylko chiński. Ale zanim zagłębię się w szczegóły techniczne, a jeśli mnie znacie, to wiecie, że za chwilę to zrobię, opowiem o tych no, mniej obiektywnych aspektach takiego ostrza. O tym, co chiński tasak znaczy dla mnie w mojej kuchni. A znaczy wiele, bo mam do niego wyjątkowy sentyment, nie tylko dlatego, że używam go już chyba od siedmiu lat, ale też dlatego, że po prostu lubię po niego sięgać, bo przyjemnie się nim pracuje. I to jest chyba ważne. Nie zawsze jest to najlepszy nóż w mojej kuchni, ale coś w sobie ma. To właśnie to coś sprawia, że może nie codziennie, ale regularnie po niego sięgam i chyba nie wyobrażam sobie mojej kuchni bez chińskiego tasaka. I to chyba jest bardzo ważne w tym wszystkim. Jeśli gotowanie ma sprawiać frajdę, warto używać narzędzi, które lubimy. A to nie jest typowy nóż, jest większy, jest cięższy, jest inaczej wyważony. Jednak szybko dość wróciłem do specyfikacji technicznej, więc miejmy to już za sobą. Ale ja mam ze sobą dwa tasaki, które na pierwszy rzut oka może wyglądają niemal identycznie, ale identyczne nie są. Tu mamy budowę zresztą w jednym i w drugim typu kanapka, czyli rdzeń, a na zewnątrz miękka stal, tylko tutaj zarówno w środku, jak i na zewnątrz stal nierdzewna, a tutaj klasyczna węglówka. Ja używam tej węglówki już chyba ponad siedem lat, bo lubię dbać o noże, ale powiem Wam od razu, prawie nikomu tego nie polecam. Chcecie wygodę i łatwość obsługi? Kupujcie nierdzewki. Serio. Noże ze stali węglowej będą albo rdzewieć, albo leżeć na półce. Tak to się skończy w większości sytuacji. Jasne, oczywiście znajdują się wśród Was osoby wyjątkowe i nie mówię, że stal węglowa jest zła. No, pff, nawet przeciwnie, moje ulubione noże są właśnie z węglówek, ale naprawdę jeśli doceniacie praktyczność i wygodę, stal nierdzewna. Kropka. I jeszcze jedna różnica. W teorii węglówki są łatwiejsze w ostrzeniu, bo stal węglowa szybciej reaguje na ścierniwo, ale mamy pewien problem, bo ten nóż z nierdzewki ostrzony jest symetrycznie, a ten nie.
Zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. Wierzchołek jest nie tylko przesunięty w stronę lewej krawędzi, ale też prawa strona jest ostrzona na inny kąt niż lewa. Właściwie tylko dla praworęcznych. Jeśli nie jesteście zaawansowanymi ostrzycielami, ostrzenie takiego niesymetrycznego tasaka z początku może sprawiać kłopot i zniechęcić Was do używania tego narzędzia. Odstawiam więc tę węglówkę na bok i skupmy się teraz na tym dużo przyjaźniejszym amatorom ostrzu. trzysta trzydzieści gramów, dosyć sporo, z czego większość zdecydowana to jest ta stal właśnie zgromadzona tutaj, w tym dość długim i bardzo wysokim ostrzu. A konkretnie długość tutaj na całej krawędzi tnącej dwadzieścia przecinek sześć centymetra, grubość tutaj w grzbiecie ponad dwa milimetry, grubość tuż nad krawędzią tnącą zero przecinek dwa milimetra. Nie jest to może dużo, nie jest też mało, a wiecie, że ja lubię cieniutkie noże i co? Będzie hejt? No trochę będzie. Ja swoją węglówkę odrobinę wycieniowałem w okolicach krawędzi tnącej i używa się ją teraz o wiele przyjemniej. Ale jedna uwaga, ten nóż dokładnie ma taki być i siedem milionów kucharzy z Chin to potwierdzi. On jest zaprojektowany tak, jak tego oczekują zawodowi kucharze z tego regionu. Bo do ich stylu gotowania, nawet czasem sporadycznego łamania korpusów, e, kurczaka czy cięcia półzamrożonej wołowiny, ten nóż, gdyby był cieńszy, po prostu byłby kłopotliwy w użytkowaniu, bo mógłby szczerbić się tutaj na granicy krawędzi tnącej. Mało tego, szlif minimalnie tutaj zwęża się w stronę czubka. Tutaj dwa centymetry nad krawędzią tnącą mamy jeden milimetr, a przy pięcie dwa centymetry nad krawędzią tnącą mamy jeden i dwa milimetra, dlatego tył może służyć do zadań specjalnych, a przód do bardziej precyzyjnego krojenia, na przykład właśnie twardych warzyw. Co to za stal? Nierdzewna osiemdziesiąt C R trzynaście hartowana do około pięćdziesięciu ośmiu H R C jako rdzeń ostrza i również nierdzewna, tym razem miękka okładzina na zewnątrz. Taką nazwę podaje Wam producent, ale tak naprawdę jest to osiem C R trzynaście M O F, czyli chiński odpowiednik popularnej, znanej pewnie Wam japońskiej stali A U S osiem. Ta ósemka, jeśli zastanawiacie się, skąd ona wynika, wskazuje na zawartość węgla w tym stopie i jest to właśnie mniej więcej zero przecinek osiem procent. Fabrycznie jest dość ostry ten nóż, ale nie bardzo ostry. Rękojeść, taki owalny, karbowany palisander, moim zdaniem dość ładna i wygodna, ale mimo wszystko warto ją zaolejować, żeby się mniej brudziła i była bardziej wytrzymała na wodę. Fetyszyści twardości zaraz powiedzą, że te pięćdziesiąt osiem H R C to za mało, że przydałoby się sześćdziesiąt i więcej. Ja chyba tak nie uważam. Przy używaniu i testowaniu tego noża Utrata ostrości nie była absolutnie problemem. Ważne, żeby wiedzieć, jak używać noża, żeby dużo wolniej się tępił. Poprawnie używać noża. A co to znaczy poprawnie? Kilka rzeczy, między innymi dobra deska i dobra technika. I wiecie, że te dwa tematy czekają na osobne filmy, ale omówmy to chociaż w skrócie. Ale zacznijmy od deski. Jeśli oglądacie ten kanał, zakładam, że nie używacie desek stalowych czy szklanych, bo to jest zbrodnia, ale już deski bambusowe, no a to może być problem. Jeśli nie kroicie produktów bardzo twardych czy zamrożonych, wasze noże tępią się głównie nie od krojenia, a od uderzeń w deskę. Im miększa deska, tym lepiej dla krawędzi tnącej. Dlatego wybierajcie deski z miękkiego drewna, najlepiej sztorcowe, albo deski takie specjalistyczne z odpowiednich tworzyw, ale niestety nie tych najtańszych, to jest dosyć droga zabawa, bo te tanie mają tendencję do kruszenia się, możecie zjadać mikroplastiki wraz z pożywieniem, do tego nie namawiam, ale deski Asahi czy Hasegawa to już jest zupełnie inna bajka. Ja używam dość drogich desek firmy Hasegawa i Asahi, ale tak naprawdę nawet deski z miększego drewna typu drewno hinoki, które można kupić w Muji, yy, będą dużo lepsze od desek bambusowych, które momentalnie stępią wasze noże. Taka deska zrobi naprawdę dużą różnicę. Drugim częstym błędem jest mocne uderzanie w deskę przy siekaniu ziół czy przy innym krojeniu. Naprawdę nie ma potrzeby. Co prawda tasakiem rzeczywiście kroi się metodą push cut, ale mając ostry nóż nie musicie walić nim w dechę. Szkoda noża, szkoda dechy. Pracując precyzyjnie nożem wystarczą bardzo delikatne ruchy i zobaczcie w zwolnionym tempie. Palce w szpony, żeby zabezpieczyć się przed skaleczeniem, a druga ręka góra, dół, ale nie zupełnie pionowo. Ruch w dół tak naprawdę powinien być połączony z delikatnym ruchem do przodu. Kiedy to zaczniecie dobrze robić, zacznie to Wam wychodzić, praca z chińskim tasakiem stanie się mega przyjemna i nie będziecie chcieli go zamienić na inny nóż. I tu jeden ważny szczegół, ten płaski profil krawędzi tnącej rzeczywiście preferuje i wręcz wymaga techniki push cut, a nie techniki kołysanej, tak jak przy zachodnich nożach szefa kuchni. Oszczędzicie zarówno swoje deski dzięki temu, jak i krawędź tnącą, używając odpowiedniej techniki do odpowiedniego profilu ostrza. Druga sprawa, nie szuramy nożem po desce na boki. Krawędź tnąca jest delikatna w tej płaszczyźnie poprzecznej, a dość silna w płaszczyźnie przód-tył, więc każdy taki boczny ruch bardzo degraduje krawędź tnącą, jednocześnie ostrość, a tego chcemy oczywiście uniknąć. Do czego ja szczególnie lubię używać tego tasaka? Jeśli mam posiekać mięso na tatara czy pokroić większej ilości dymki, zawsze sięgam po ten nóż. Nie tylko dobrze pokroi, ale dzięki swojej powierzchni bez problemu przeniesiemy przygotowane produkty z deski na patelnię czy, czy na przykład do miski. Ogólnie krojenie mięsa, większości warzyw, w zasadzie wszystkiego, bo jest to no jednak uniwersalny nóż szefa kuchni, ale czy to narzędzie bez wad?
No, takiego niestety noża jeszcze nikt nie wymyślił. Może zwróciliście uwagę, że powiedziałem większości warzyw. Oczywiście ten tasak poradzi sobie ze wszystkimi, ale znacie mnie. Geometria. Ten nóż może nie jest gruby, ale nie jest też cienki. Krojąc twardą marchewkę czy ziemniaki, nie będzie wchodził w te produkty jak skalpel, poradzi sobie z nimi, ale to nie będzie taka brzytwa, do której może jesteście przyzwyczajeni, jeśli używacie noże typu laser, tak jak ja. Czepiam się? Pewnie tak. Szczególnie, że już na początku tego filmu wspomniałem, że ten nóż ma być dokładnie taki jest zaprojektowany do kuchni chińskiej, ale mimo wszystko nie przeszkodziło mi to w minimalnym wycieniowaniu go tutaj przy krawędzi tnącej. Dla niektórych wadą może być też waga i wyważenie. Oczywiście przy nożu o tym kształcie nie może być inaczej, będzie cięższy z przodu i tak ma być, ale jeśli jesteście przyzwyczajeni do tanich, często też lekkich noży, ten tasak może Was zaskoczyć, ważąc pewnie ponad trzy razy więcej. Werdykt? Polecam? Nie polecam? Dzisiaj chyba nie będzie werdyktu, bo to, że nie wyobrażam sobie mojej kuchni bez tego tasaka, nie znaczy nic, bo czy Wy się w tym nożu zakochacie? Nie mam pojęcia. To nóż wyjątkowo kontrowersyjny, trochę dziki, surowy w swojej formie, trochę chamski, a jednocześnie bardzo precyzyjny. Nie można na pewno przejść obok niego obojętnie. A czy spodoba się Wam? A czy powinniście go kupić? Przewrotnie powiem, że absolutnie nie, bo niedługo wszyscy zbankrutujemy od tych moich nożowych i ostrzeniowych polecajek, ale to kosztuje dwieście złotych i uważam, że to jest bardzo uczciwa cena jak za to narzędzie. I nie wiem, czy to dobry pomysł na jedyny uniwersalny nóż w kuchni, bo moim zdaniem idealnym jego kompanem będzie na przykład cieniutki santoku czy nakiri, po którego właśnie będziecie sięgać do pokrojenia mniejszych ilości warzyw czy innych produktów. A co z ostrzeniem? No, nierdzewną wersję, czyli tą symetryczną wersję tego noża ostrzymy czy to na ostrzałkach, czy na systemach, czy na kamieniach wodnych, nie ma znaczenia. Jeśli używacie kamieni, musicie się trochę przyzwyczaić do tych większych rozmiarów, żeby odpowiednio dobrać kąt, bo przy większej no, wysokości tutaj od grzbietu do krawędzi tnącej może wcale to nie być takie intuicyjne, jak ten kąt właściwie dobrać. Ale kiedy już ogarniecie i kąt, i chwyt, to reszta w zasadzie jest identyczna jak przy zwykłych nożach. Ostrzymy prawą stronę aż do osiągnięcia zadziora, zmieniamy na lewo i zadzior się wywinie na drugą stronę. Potem ten zadzior czy drut usuwamy ulubionym sposobem. Tych sposobów może być wiele, nie ma jednej idealnej metody. I tyle. Nóż znowu jest ostry jak brzytwa. Nie ma puenty ani podsumowania. Uważajcie na siebie, noże to nie zabawki, a tymczasem do następnego.